Jak w Twoim życiu prywatnym, bo wiemy, że miałaś bardzo ciężki moment, poukładało się?
Już myślałam, już myślałam, że nie, że nie będziemy o tym mówić. Nie, nie, no oczywiście się nie poukładało. Nie poukładało się, dalej są prowadzone różne sprawy. Miałam nadzieję, że to wszystko się zakończy, ale się nie zakończyło. Na razie, tak szczerze mówiąc, to końca nie widać, więc no ale staram się jakoś nie myśleć o tym i jak są przerwy między, między rozprawami, to jednak normalnie żyć, żyć własnym życiem i nie martwić się o to, że Boże, za miesiąc, dwa czy trzy będzie kolejna rozprawa, bo wtedy to naprawdę można zwariować, więc no niestety, no niestety okazuje się, że to nie są w ogóle, jeśli już masz do czynienia z sądem, to nie jest to hop, siup, że szybciutko i, i zakończyliśmy sprawę, tak? Tylko po prostu, no, no, no niestety ciągnie się to latami.
Odczuwasz na ten moment na przykład skutki jeszcze tego pobicia?
Tak, ja no, rehabilituję się, rehabilituję ten kręgosłup, także myślę, że no tak, tak, no to oczywiście tak jak już kiedyś wspominałam, ponieważ ja całe życie prowadziłam bardzo sportowy tryb życia i moim właśnie priorytetem w tej chwili jest doprowadzić się do takiego stanu, jak kiedyś, żebym mogła tak intensywnie uprawiać sport, żebym, żebym była właśnie taka sprawna bardzo fizycznie jak, jak kiedyś. No mam cel. <laughs> Oprócz zawodowe, oprócz zawodowych mam oczywiście cel.